Cmentarz wojenny numer sześćdziesiąt dwa w Banicy jest zabytkowym cmentarzem z pierwszej wojny światowej znajdujący się w miejscowości Krzywa w województwie małopolskim, w powiecie gorlickim, w gminie Sękowa, w przysiółku Banica. Zaprojektowany przez Duszana Jurkowicza. Jeden z ponad czterystu zachodniogalicyjskich cmentarzy wojennych zbudowanych przez Oddział Grobów Wojennych Komendantury Wojskowej w Krakowie. Należy do pierwszego okręgu cmentarnego Żmigród. Cmentarz o powierzchni trzysta metrów kwadratowych, założony na planie wieloboku o nieregularnym kształcie. Składa się z trzech tarasów połączonych kamiennymi schodami. Najwyższy taras ogrodzony jest kamiennym murem, a pozostałe kamiennymi słupami połączonymi drewnianym sztachetowym płotem. Wejście znajduje się w południowym narożniku i zamykane jest drewnianymi dwuskrzydłowymi wrotami. Głównym elementem cmentarza jest wysoki drewniany, bogato zdobiony krzyż z dwuspadowym zadaszeniem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku cmentarz został zdewastowany podczas rekultywacji terenu. W dwa tysiące szóstym roku odnowiony poprzez ustawienie nowych krzyży nagrobnych, ogrodzenie oraz krzyż pomnikowy na kamiennej podmurówce. Mogiły są ułożone w rzędach i otoczone kamiennymi obramowaniami. U wezgłowi mogił znajdują się drewniane zdobione krzyże łacińskie lub lotaryńskie, które są osadzone na betonowej podstawie z emaliowanymi tabliczkami na skrzyżowaniu ramion. W pięciu grobach zbiorowych i czternastu pojedynczych pochowano tu dwunastu żołnierzy z armii austro-węgierskiej i czterdziestu rosyjskiej. Nie zidentyfikowano trzydziestu siedmiu żołnierzy. Wszyscy polegli w styczniu i marcu tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Podczas rekonstrukcji nie przywrócono obiektu do pierwotnego wyglądu. Od dwa tysiące trzeciego roku cmentarzem opiekują się studenci z Instytutu Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie, koordynowanej przez koło numer osiem Klub Górski Orły, działający przy Komendzie Wojewódzkiej Policji w Warszawie pod kierunkiem nadkomisarza Jacka Witasa.